Wbrew losowi daremne wysiłki człowiecze. Do Syrakuz nie dotrą już żadne odsiecze. Gdy do pracowni wpada żołnierz w zbroi, Archimedes powiada: nie ruszaj kół moich. I pada przebity mieczem. Kopernik na brzegu morza śledził planet bezdroża i tam znalazł swój grób. Nie miał gdzie oprzeć stóp, lecz ziemię rzucił w przestworza. Gdy wieczór nad światem zapada, Izaak chodzi po rodzinnych sadach. Nad nim księżyc jak na dłoni. Wtem jabłko spada z jabłoni, a księżyc dlaczego nie spada?
Nie bądź jak wahadło, mówi porzekadło, lecz ja raz po raz odliczam równo czas. Mierzę to, co na zawsze przepadło.